Rolnik szuka żony to prawdziwy telewizyjny hit. Program Telewizji Polskiej z edycji na edycję bije rekordy oglądalności, a niektórych uczestników show widzowie pamiętają do dzisiaj. Jedną z takich osób bez wątpienia jest Diana Stankiewicz, która właśnie podzieliła się ze swoimi obserwatorami bardzo smutną refleksją. Została porzucona przez narzeczonego. Kim jest Diana Stankiewicz? Diana Stankiewicz to dla wielu widzów legenda programu „Rolnik szuka żony” i jedna z najpiękniejszych kobiet, jakie kiedykolwiek pojawiły się w tym show. Pojawiła się w 2019 roku w szóstej edycji programu, gdzie starała się o względy Seweryna Nowaka. Mocno wpadła w oko mężczyźnie, jednak nie dane było im nawet spróbować, bowiem Diana na wizji obnażyła kłamstwa rolnika, a fragment ich randki, jaki wyemitowała TV, jest już kultowy. Diana jest inżynierem pracującym w branży budowlanej i do programu przyjechała z serca Podlasia. Utalentowana tancerka, interesująca się mikrobiologią i modą. Miłośniczka horrorów i filmów animowanych, pełna ukrytych talentów, czekających na odkrycie. Diana została porzucona, chociaż Diana nie znalazła miłości w rolniku, to wszystko wskazywało na to, że znalazła szczęście po programie. W 2021 roku pochwaliła się swoim ukochanym, natomiast w maju 2022 roku dowiedzieliśmy się, że jest zaręczona. Niestety, to już przeszłość. Diana, która dla swojego ukochanego zmieniła całe swoje dotychczasowe życie i przeprowadziła się do Warszawy, została porzucona przez narzeczonego. O wszystkim poinformowała w smutnym wpisie na Instagramie, gdzie czytamy: kochani. Często pisaliście do mnie, dlaczego się nie odzywam, dlaczego opuściłam social media. To był najcięższy rok w moim życiu. Opuściłam moje rodzinne miasto, żeby być z ukochanym.
Przeprowadziłam się do Warszawy. Cały czas były problemy. Naprawdę ciężko uwierzyć, jak niewyobrażalne dla normalnego człowieka. Ale ja postawiłam wszystko na jedną kartę. Dziś wiem, że popełniłam błąd. Nie można kochać ani ufać bezgranicznie. Nie możesz założyć różowych okularów i żyć miłością, bo któregoś dnia zostajesz z niczym w obcym mieście z ogromną pustką w sercu, pustką, która cię zabija od środka. Pamiętajcie, miłość to nie tylko romantyczne spacery, buziaki i słowa. Miłość bierze się z trosk, smutku i łez. Prawdziwa miłość wszystko znosi, we wszystkim pokłada nadzieję, nigdy nie ustaje. Dbajcie o siebie i innych. Jeszcze tu wrócę, niedługo później dodała kolejny wpis, mówią, że dobrych ludzi łatwiej zranić i zostawić. To takie proste wykorzystać czyjąś naiwność i zaufanie. Ktoś poświęca ci całe życie, a ty bez skrupułów wyrzucasz je na śmietnisko, jakby nic nie znaczyło, a przecież znaczy. Bowiem jeżeli ktoś pokochał raz kogoś zbyt mocno, już nigdy nie zakocha się w nikim innym.